Typowa ciocia na jakimś spotkaniu rodzinnym. Przypominam tylko ciocia z Ameryki. A cześć! Witajcie! Przywiozłam wam Liptona z Ameryki. Ale ciociu, ty wiesz, że ten Lipton to już naprawdę można go już w Polsce kupić. Spięłam sobie włosy. No i nie, no nie można go kupić w Polsce, to specjalnie z Ameryki. Jeszcze Oshee. Takie Oshee na w Polsce, no Ameryce to tylko nie widziałam żadnych. W polskim sklepie był to coś, o takie coś. No dawaj to, ciotka. Ej, ej. I tak mi wyrwałeś. No i co ja teraz zrobię? I tak mi wyrwałeś. A ja miałam sobie na TikToku to wstawić, że no wiecie. Ja nic nie rozumiem w tych bachorach. I przywiozłam wam to. Ciotka, to zwykła kredka. Nie kredka. To nie jest zwykła kredka. To jest kredka z Ameryki. Może i tak jej się nic nie stanie. Wiecie, ja mam taką samą kredkę, więc dobra, pa ciotka, bo już nie wytrzymuję z tobą. Dobra, pa, bo i tak się z wami nie da pogardzić.